Witam serdecznie, Wioletta Uzarowicz. Ten film nagrywam dla moich studentek z Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia, ponieważ pytałyście mnie podczas wykładów o to, abym wskazała Wam fachową literaturę do pisania Waszych prac. Pomyślałam, że zamiast odpisywać każdej z Was oso- z osobna albo powtarzać to tysiąc razy w grupach ćwiczeniowych, pokażę te książki do kamery, będzie Wam łatwiej. To są publikacje z tego zakresu zagadnień, w jakich chcecie pisać swoje prace. Pierwsze trzy książki to książki dotyczące sylwetek i kolorów. Po pierwsze, Ubierz się w kolor Aleksandry Frontczak. Jest to książka, która przeprowadzi Was przez dwanaście typów kolorystycznych, gdzie z łatwością będziecie potrafiły znaleźć te drobne szczegóły i te detale, które charakteryzują określone typy urody. Druga książka o kolorystycznych typach urody to książka pod tytułem Znajdź swój nowy kolor, którą napisały współautorki Gizela Waterman i Francesca Zingel. Ta książka jest w tej chwili dość trudno dostępna, natomiast jeśli komuś uda się ją znaleźć, to naprawdę doradzam, żeby ją kupić. Jej wielką wartością jest to, że pokazuje nam różne odcienie tego samego koloru z dopasowaniem właśnie do czterech typów urody. Tak więc jeśli ktoś w swojej pracy chce skoncentrować się wyłącznie na czterech typach urody, to rzeczywiście w książce znajdzie kolory, które będą bardzo fajnie dopasowane i poszeregowane dla poszczególnych typów wiosna, lato, jesień, zima. Kiedy mnie pyta klientka, jaki kolor do mnie pasuje, ja najchętniej bym odpowiedziała każdy, tylko że w odpowiedniej tonacji. I to właśnie pokazuje ta książka, pozwala nam rozmawiać o kolorach w momencie, kiedy mamy do nich bezpośredni dostęp i możemy je sobie nie tylko wyobrazić, ale po prostu obejrzeć. Kolejna książka to Księga kobiecych sylwetek Trini i Suzanne. Jest to książka, która również w bardzo fajny sposób czytelny i obrazowy pokazuje typy sylwetek kobiecych. Są one zobrazowane na konkretnych przykładach, tak więc bardzo łatwo możemy zobaczyć, jakie cechy charakterystyczne danej sylwetki będą ją reprezentowały. Wiem, że jedna z pań będzie pisała na temat makijażu fotograficznego. Polecam zatem książkę Eryki Sokulskiej Makijaż fotograficzny. Również jest to pozycja dość trudna do zdobycia, ale tak już jest z książkami wizażu. Tak więc zachęcam do poszukania, ponieważ wiele informacji w niej zawartych rzeczywiście sprawdzi się zarówno w pracy pisemnej, jak też w praktyce zawodowej. Kolejna książka to Okazje małe i duże, Akademia Makijażu Katarzyny Kozłowskiej-Kołodziejskiej. Jest to wizażystka, która wydała tą książkę kilka lat temu, natomiast y, szczególnie polecam ją tym paniom, które chcą pisać o makijażu okazjonalnym. Tutaj rzeczywiście możemy znaleźć szczegółowe informacje na temat tego, czym charakteryzuje się dany makijaż.
No i na deser polecam Wam oczywiście moje książki. Po pierwsze jest to Sztuka makijażu profesjonalnego, gdzie znajdziecie trzydzieści różnych makijaży, krok po kroku. Makijaży, które są scharakteryzowane, opisane, a także zaprezentowana jest technika ich wykonania. W drugiej mojej książce pod tytułem W sukience do sukcesu w części Zmień wizerunek i odnieś sukces znajdziecie natomiast bardzo praktyczne informacje na temat modelowania kształtów twarzy, modelowania kształtów oczu, doboru makijażu do typu urody. Książka jest napisana w formie poradnika, tak więc ta wiedza będzie bardzo łatwa do przyswojenia. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłam. Jak pojawią się kolejne pytania, będziemy o tym rozmawiać podczas zajęć. Pozdrawiam i do zobaczenia.